Idzie zima, więc ostatnie wspomnienie jesieni. Termo Team przycisnął na finiszu i to wystarczyło do tylko, choć w ich wypadku aż czwartego miejsca. Aż, bo jeszcze nigdy nie byli rozpatrywani jako kandydat do medalu, a wiosną będą musieli być. Na swój ostatni mecz sezonu stawili się w 11-osobowej kadrze i na tym skończyły się efektowne zakusy, bo samo starcie zakończyło się jednobramkową wygraną z Centrum. Termoteam CSWIH 1-0. W drugiej lidze mistrz przegrał swój ostatni mecz, ale dzięki temu wynikowi rywal został wicemistrzem.
Dziękuję, dziękuję.
Gratuluję. Widzimy się w pierwszej lidze.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję, gratuluję.
Mam nadzieję. Dzięki.
Dziś przed wami było trudne zadanie, ale zadanie wykonane.
Tak, <clears throat> bardzo trudne, bo lider, mistrz. Chociaż szczerze mówiąc trochę liczyliśmy na to, że będą trochę, <clears throat> może nie skacowani, ale po fecie. Tak jak Liverpool City w zeszłym sezonie. No ale postawili ciężkie warunki, no jednak widać było, że potrafią grać w piłkę, widać było, że nieprzypadkowo wygrali tą ligę. No ale my zagraliśmy dzisiaj chyba tak z chłopakami, to rozmawialiśmy, najlepszy mecz w naszej dotychczasowej przygodzie z Wrocbalem, więc wydaje mi się, że zasłużenie jednak.
Virtual Team potrzebował wygranej z JCD, żeby zapewnić sobie medale, ale mimo wyrównanego starcia nie dali rady. Dublet Dziecczyka i Pondla utrzymał JCD w grze o podium, a bordowych szans na awans pozbawił. Virtual Team Ja Cierpię Dole FC 1-4. Znając już wynik ZKS-u, JCD w ostatnim starciu z APS Kąty Wrocławskie walczyło już tylko i aż o brąz, ale grając ostatnią ekipą w tabeli, 3 punkty nie musiały być tak oczywiste. Mimo zmarnowania wielu doskonałych okazji, starcie zakończyło się jednak planową wygraną.
Ja cierpię dole FC, APS Kąty Wrocławskie 2-0.
Czy to my zajęliśmy trzecie miejsce? Nie, to reszta ligi je przegrała, bo poziom taki fatalny. Ale wstyd trochę, że wyprzedziły nas takie słabe drużyny jak, no tam Welikanty to jeszcze pół biedy, Mistrz, ten, no ale Kuźniki, ZKS, no trochę wstyd, no ale trudno, jest ten medal.
Kolian Team po wygranej z Medserwem czekał na ostatnie mecze drugiej ligi, żeby liczyć na awans. Po wygranej ZKS-u i JCD przyszła porażka Bzowej z FC po Nalewce, ale mecz został zweryfikowany jako walkover i Kolian zakończył sezon na 5. miejscu. Medserw natomiast, mimo nie najlepszych wyników, czerpał radość z gry. Medserv United Kolian Team 1-5. Różowe Pantery przegrały z Figą, ale obie ekipy były już skazane na spadek. Lepiej w mecz weszli gracze biało-zielonych po dwóch bramkach Domka, z wolnego i z karnego. Przed końcem ten sam zawodnik skompletował hat-tricka i dorzucił asystę. Pantery odpowiedziały tylko dwa razy. Różowe Pantery Figa 2-4. Aztec zaliczył bardzo dobry sezon i przypieczętował wicemistrzostwo, pokonując drużynę, która chyba najbardziej rozczarowała, czyli ZBW. Przewaga od pierwszych minut pokazała, kto jest faworytem. Co prawda niebiescy próbowali się odgryźć, ale stać ich było tylko na dwa trafienia. Za bezpieczny weekend Aztec 2-5.